Siemka, siemka. MexicanoTV, z tej strony drzwi. U siebie jestem. Słuchajcie, sałatka, <laughs> kurde, <laughs> coraz więcej jest jej. Naprawdę, coraz więcej. Walczę teraz z ziemniakami. Postaram się wam pokazać, czy da się szybko obrać jednego ziemniaka takiego, ugotowanego oczywiście. Spróbujmy. Niech ktoś może zmierzy czas. Pewnie kucharze. Oczywiście, no niestety muszę się posłużyć nożem, bo zębami tego nie będę obierał. Także spróbujmy. Spróbujmy. I tak z tego też nie zarabiam, bo jest muza. Ale to robię dla was. Naprawdę dla was. Kurwa, nie ten ziemniak, do chuja. Ten jest łatwiejszy. Dobra, start czas. W ogóle to powinienem zrobić inaczej, bo powinienem go zrobić na ciepło, słuchajcie. I wtedy jest o wiele łatwiej, bo jak na ciepło do zimnej wody włoży się ziemniaka ze skórką, którego obieram, to powiem wam szczerze, że jest o wiele łatwiej. Po co mi woda? Mam wodę tutaj, nie wiem. Nie wiem, jak wam pokazać, ale mam wodę tutaj. Po co mi woda? Woda jest potrzebna do tego, ponieważ ziemniak, kurde, żebym się nie skaleczył, ziemniak <coughs> ma w sobie klej. Więc jak kroicie ziemniaka, jak kroicie, nie wiem, to słabo widać będzie, nie? Jak kroicie ziemniaka, to nóż się zaczyna w pewnym momencie blokować, jak nie jest mokry. I znowu będzie, że jest nożem. No ale to, słuchajcie, to jest naprawdę poezja. Myślałem, że będzie trudniej. Także jeszcze raz pozdrawiam. No widzicie, muszę cały czas moczyć nóż. Naprawdę, jest o wiele łatwiej kroić wtedy. Jeszcze się nie ogoliłem, bo jeszcze jestem przed Wigilią. Także słuchajcie, i cały czas tą sałatką walczę. Walczę, już mało mi się zostało, tylko same ziemniaki. To, co najgorsze jest. Dokładnie. Dobrze, palca jeszcze nie przecięłem. No, także mówię wam, to jest taka porada. To jest taka porada, słuchajcie. Jak kroicie gotowane ziemniaki, no w tych skorupkach swoich, czy jak one tam się nazywają, to pamiętajcie, moczyć ręce i nóż. Łatwiej, o wiele łatwiej. O 20, nie, o 50% łatwiej. Także pozdrawiam was i czekajcie na życzenia. Znaczy nie czekajcie, no nikt nikogo nie zmusza.
Ja życzenia wam złożę. Jak widzicie, sałatka coraz jej więcej jest. Także słuchajcie, pozdrawiam jeszcze raz. No łapy mam brudne, sorki, ale to od ziemniaków jeszcze mi się zostało ich tutaj trochę. Tutaj. A to wiem, że i tak ten film nie zarabia, także mam <clears throat> w głębokim poważaniu to. Także trzymajcie się, trzymajcie się zdrowo. Na pewno złożę wam życzenia dzisiaj, bo dzisiaj jest dzień nasz wszystkich. A oczywiście za 2 tygodnie będzie dzień też wszystkich, bo ja mówię, nie neguję, żadnej religii nie neguję, nie, absolutnie. Absolutnie za 2 tygodnie będzie dzień prawosławny, gdzie dostałem nawet zaproszenie <clears throat> na pierwszy dzień świąt, czy na drugi, jakoś tak. No, z czego nie wiem, czy skorzystam, czy nie, zobaczymy, to jeszcze się dowiemy. Pomyślimy. Na pewno się skontaktuję z tą osobą, albo ta osoba ze mną, nie? Dostałem też, słuchajcie, pakę tutaj. Wam pokażę zaraz. O Jezus, ale jest ogromna. Kurczę. Ogromna jest. To jest paka z Bydgoszczy, którą oczywiście, słuchajcie, oczywiście ją otworzę, tylko najpierw sam. Zobaczę, co tam jest. No ale jeżeli jest z Bydgoszczy, to jest raczej w porządku. Raczej w porządku jest. No. A potem to nagram oczywiście. Nagram to i pokażę wam. Pokażę też dla Michała. Pokażę, o ile tutaj nie ma jakichś młynu w tej paczce. Bo innych nie pokazuję, słuchajcie. Także skupmy się dalej na krojeniu sałatki. No jeszcze trochę się zostało. Kurde, trochę to mało powiedziane. Dobra, trzymajcie się zdrowo. Na pewno pokażę jeszcze dzisiaj paczkę i będę składał życzenia. Trzymajcie się zdrowo. Mexicano zabiera się za sałatkę dalej. Naprawdę mówiłem, że to dużo potrwa czasu. Trzymajcie się.